Otwarcie od przełomu, policja powtórnie wkroczyła na posesję Jana K. i użyła ciężkiego sprzętu. Koparka, georadar, psy tropiące i dron. To pierwsze w historii tej sprawy działania, które można nazwać prawdziwym śledczym uderzeniem, a nie tylko symboliczną grą pozorów. Warto przypomnieć, do tej pory się li tylko o zeznaniach, komentarzach i emocjonalnych nagraniach, ale to konkretne, fizyczne poszukiwania zmieniły ton. Służby wydobywały spod ziemi ślady, których wcale nie było dotychczas, co daje nadzieję na przełom. Nad operacją czuwała prokuratura regionalna w Szczecinie, a nadzór nad całością objęła prokuratura krajowa, co świadczy, że sprawa nabiera priorytetowego znaczenia. Jednocześnie dobrą bazę stanowią nowe tropy dotyczące zachowań Jana K., jego nagłe rozstanie z Agnieszką B., jej słowa „nie jestem już przekonana o jego niewinności”, a także wyznania o trwającym trzechdniowym zniknięciu Jana, które znał tylko jego ojciec. To wszystko rodzi pytanie, czy ktoś zaczyna się zamykać, czy coś ukrywać. To też znak, że opinia śledcza zaczyna się powoli przesuwać. Kluczowy jest początek śledztwa. I tam właśnie najczęściej popełniono błędy. Monitoring w domu Beaty zgasł w momencie jej wyjścia, to powtórzyło się też dwa dni wcześniej podczas wyjazdu z dziećmi. A to oznacza, że utracono dowody, zanim jeszcześmy je zobaczyli. To samo dotyczy zabezpieczenia terenu. Kamera odnotowując wjazd i wyjazd z domu, ale domagający podjazd już nie. Wkrótce potem śledztwa nadzoruje prokuratura krajowa, to oznacza większe zaangażowanie. Kolejny punkt zwrotny, badania wariografem zarówno Agnieszki B., jak i prywatnie samego Jana. Chociaż wyniki nie zostały ujawnione, fakt, że doszło do testu, to znak alarmowy. Dziennikarze sugerują, że reakcje Jana mogły być bardzo wyraźne, co w kontekście śledztwa sprawia, że próba zmanipulowania opinii publicznej staje się jeszcze bardziej podejrzana. Lokalna społeczność od dawna ma zdanie na temat tej sprawy. W małych miejscowościach podejrzenia budzą każde zwlekanie, każdy krok niewytłumaczalny. Jan był od początku na świeczniku sądzony przez mieszkańców, zanim usłyszał formalne zarzuty. Reporterka Uwagi zwróciła uwagę, że presja mieszkańców i hejt były ogromne i wciąż trwają. Dodaj do tego biegłego profilera z Warszawy, który pytał o każdy szczegół feralnego dnia, i zaczyna się scenariusz, w którym zostają przełamane mury milczenia. Wśród możliwych narracji Beata zginęła w wyniku domowej tragedii, padła ofiarą zbrodni przez osoby z bliskiego otoczenia, albo, choć najbardziej kontrowersyjna, zniknęła dobrowolnie. Rodzina to jednak wyklucza, kamera była skierowana na wejście dla poczucia bezpieczeństwa, dzieci były jej światłem, nie zostawiłaby ich bez powodu. Detektyw kryminalny K. zwraca też uwagę, że w takich przypadkach przełom często zachodzi, gdy niedawny sojusznik zaczyna zmieniać zeznania, a Agnieszka już to zrobiła.
Jeśli zdecyduje się współpracować, może być punktem zwrotnym całej układanki. Ten trzeci akt kończy się pytaniem, kto w końcu powie za dużo? Beata Klimek zaginęła bez śladu, a w cieniu tej tajemniczej sprawy coraz więcej mówi się o Janie, jej mężu i jego nowej partnerce Agnieszce. Czy to możliwe, że para, która dziś dzieli dom Beaty, wie znacznie więcej niż mówi? Śledztwo toczy się, opinia publiczna jest coraz bardziej podzielona, a internauci domagają się prawdy. Agnieszka, obecna partnerka Jana, przekonuje, że nie miała nic wspólnego z zaginięciem Beaty, ale opinia publiczna nie daje jej spokoju. Fala komentarzy, hejtów i oskarżeń wylała się na nią niemal od pierwszych dni po tym, jak tylko zamieszkała z Janem w tym samym domu, z którego Beata zniknęła. Kobieta twierdzi, że została postawiona w sytuacji, której nigdy nie chciała. Że nie pragnęła wprowadzać się do tego miejsca, że zrobiła to dla Jana i że sama przeżyła piekło, sprzątając przez siedem dni dom, w którym wcześniej mieszkała zaginiona kobieta. Ale wiele osób zastanawia się, czy naprawdę była tylko biernym obserwatorem, czy może od początku była częścią układu, który miał przykryć coś więcej. Jan, pytany przez dziennikarzy, odpowiada spokojnie, niemal obojętnie. Nie wie, gdzie jest Beata, nie wie, czy wróciła do domu po odprowadzeniu dzieci, nie słyszał furtki, nie widział jej osobiście. Wspomina, że jego ojciec widział ją przechodzącą obok domu. I tyle. Brak emocji w jego głosie, brak inicjatywy w działaniu, brak zgłoszenia zaginięcia – to wszystko budzi niepokój. Mimo że przekonuje o swojej niewinności, wiele osób widzi w jego zachowaniu chłód i dystans, których nie da się łatwo wytłumaczyć. Agnieszka z kolei próbuje ocieplić swój wizerunek. Twierdzi, że nie wyrzucili rzeczy Beaty, że wszystko zostało spakowane i czeka na jej powrót. Przekonuje, że nie chciała odbierać dzieciom matki ani ojca. Ale prawda jest taka, że dziś to ona mieszka z Janem i korzysta z życia, które wcześniej należało do Beaty. Czy to wszystko można wytłumaczyć miłością? Czy naprawdę nie wiedzieli nic o tym, co mogło spotkać Beatę? Śledczy nie stawiają jeszcze zarzutów, ale pytania się mnożą. Dla wielu komentatorów fakt, że Jan nie zgłosił zaginięcia żony i od razu zamieszkał z nową partnerką w ich wspólnym domu, to więcej niż podejrzane. Przemoc? W tle pojawia się również ten temat. Znajoma Beaty wspomina o śladach, o siniakach, o duszeniu. Jan wszystkiemu zaprzecza, ale chwilę później przyznaje się do przemocy wobec dzieci, klaps w tyłek, jak to określił. I choć stara się to bagatelizować, społeczeństwo nie zapomina takich rzeczy. Rodzina Beaty od samego początku była przekonana, że coś jest nie tak. Że Beata nie zostawiłaby dzieci. Że nie zniknęłaby od tak. Że nie zostawiłaby swojego samochodu, swoich rzeczy.
Że jej milczenie to nie przypadek. A Agnieszka, choć twierdzi, że została wciągnięta w dramat, swoją obecnością w domu tylko podsyca podejrzenia. Czy wiedziała coś wcześniej? Czy uczestniczyła w czymś, czego dziś się wypiera? I wreszcie, czy w ogóle interesuje ją los kobiety, którą de facto zastąpiła? W opinii publicznej pojawiają się skrajne komentarze. Jedni bronią Jana i Agnieszki, uważając, że zostali niesłusznie oskarżeni, bo nie ma dowodów. Inni są przekonani, że ich zachowanie jest zbyt dziwne, zbyt spokojne, zbyt wyrachowane. Niektórzy twierdzą wręcz, że to nie śledztwo powinno być teraz priorytetem, ale presja społeczna, która może wydusić z nich to, czego dotąd nie powiedzieli. W takich sprawach każda drobnostka ma znaczenie. Każde słowo, każdy gest, każda niezgodność w wersjach. A tych w przypadku Jana i Agnieszki nie brakuje. Dlaczego nie zauważyli, że Beata nie wróciła? Dlaczego nie wezwali pomocy? Dlaczego zaczęli dzielić życie, zanim minął miesiąc od jej zniknięcia? Te pytania pozostają bez odpowiedzi, ale w oczach opinii publicznej już pojawiły się wyroki. Prawda czy obłuda? Dla wielu ta granica jest już dawno zatarta. Ale jedno jest pewne, im dłużej Beaty nie ma, tym bardziej oczy wszystkich zwracają się w stronę tej dwójki, bo to właśnie oni ostatni widzieli ją żywą. I to oni mogą znać prawdę, której tak desperacko poszukuje cała Polska. Choć Jan Klimek i Agnieszka oficjalnie nie są oskarżeni, atmosfera wokół nich gęstnieje z dnia na dzień. Z każdym nowym tygodniem w mediach pojawiają się kolejne komentarze, sugestie, półsłówka, które razem układają się w jeden obraz. Obraz niedopowiedzianej historii, która nie daje spokoju ani rodzinie Beaty, ani opinii publicznej. W domowych korytarzach, gdzie niegdyś słychać było dziecięcy śmiech i głos Beaty, dziś panuje cisza i napięcie. Agnieszka, nowa partnerka Jana, mimo pozornej otwartości i gotowości do rozmowy, unika szczegółów. Jej wypowiedzi często są niejasne, przepełnione emocjami, a czasem sprzeczne. Kobieta przekonuje, że nie chciała być częścią tej historii. Że to Janek ją przekonał, by została, że chodziło o dzieci, o jego rodziców, o oszczędności na czynszu. Ale niektórzy zadają proste pytanie, jeśli wiedziała, że to dom zaginionej kobiety, matki trójki dzieci, to dlaczego mimo wszystko tam zamieszkała? Jan z kolei zdaje się żyć w stanie ciągłej obrony. W rozmowach często powtarza, że jest niewinny, że to wszystko go przerosło, że nie wiedział o zaginięciu Beaty. Ale jednocześnie, jak sam mówi, nie interesował się już tym, co żona robiła danego dnia. Przyznaje, że był na posesji, że ją widział, ale nie wie, czy wróciła. Że nie słyszał furtki, choć ta zwykle trzeszczy. Że nikt nie zgłosił zaginięcia, bo nie miał podstaw. A przecież zniknęła kobieta, matka, partnerka. I to właśnie ta obojętność budzi największe kontrowersje.
Kolejną kwestią, której nie da się przemilczeć, jest sposób, w jaki Jan i Agnieszka reagują na oskarżenia. Zamiast prób wyjaśnienia, często pojawia się złość, frustracja, próba obrócenia wszystkiego w atak na nich samych. Agnieszka mówi o hejtach, o nagonce, o tym, że nie chciała tego wszystkiego. Jan twierdzi, że wszystko to prowokacje. I w tym właśnie leży sedno, bo zamiast zająć się wspólnym poszukiwaniem prawdy, próbują zrzucić winę na wszystkich dookoła. Na rodzinę Beaty, na media, na społeczeństwo. Tymczasem kolejne informacje wypływają. W tle pojawiają się zarzuty wobec Jana o przemoc wobec dzieci. Sąd zakazuje mu kontaktów z dziećmi, a on sam przyznaje, że dzieci klapsa dostały. Ale jak odbiera to opinia publiczna? Jako kolejne pęknięcie w obrazie człowieka, który od początku próbuje uchodzić za ofiarę, a nie uczestnika tragedii. W miarę jak śledczy analizują każdy szczegół, społeczeństwo buduje własną wersję zdarzeń. Dla wielu już nie chodzi o dowody, lecz o logikę, emocje, intuicję. Bo kiedy ktoś znika bez śladu, a domownicy nie reagują przez wiele godzin, kiedy nikt nie szuka, nie dzwoni, nie alarmuje, coś musi być nie tak. I niezależnie od tego, czy Jan Klimek i Agnieszka naprawdę są winni, czy też zostali wciągnięci w dramat, którego nie rozumieją. Opinia publiczna już ich osądziła. Mieszkańcy Poradza, internauci, komentatorzy. Wszyscy zastanawiają się, jak to możliwe, że tak wiele osób wokół Beaty miało tak mało do powiedzenia. I że nikt nie potrafi odpowiedzieć na najprostsze pytanie, co naprawdę wydarzyło się siódmego października. Dziś Beata Klimek pozostaje zaginiona, a jej mąż i jego partnerka coraz bardziej stają się centralnymi postaciami tej mrocznej historii. Prawda, której tak wiele osób szuka, może kryć się właśnie między ich słowami. W ich spojrzeniach, w reakcjach, w tych wszystkich niedopowiedzeniach, które tylko pogłębiają cień podejrzeń. Bo może największym błędem nie jest to, co zostało powiedziane, ale to, czego nie chcieli nigdy ujawnić. Rozstanie Jana K. i Agnieszki B. było momentem, który w oczach wielu obserwatorów sprawy całkowicie zmienił dynamikę wydarzeń. Jeszcze kilka miesięcy temu ta para wydawała się być jednym frontem w obliczu publicznych oskarżeń i fali hejtu, która nie ustawała od dnia zaginięcia Beaty Klimek. Agnieszka broniła Jana w wywiadach, zapewniała o jego niewinności, a jej słowa były często cytowane jako dowód na to, że zna go najlepiej i wie, że nie mógłby zrobić nic złego. Teraz ten obraz się rozsypał. W głośnym wywiadzie dla kanału kryminalnego Ekstra Agnieszka potwierdziła rozstanie i wyprowadzkę z domu Jana. Jej wypowiedź, że nie jest już przekonana o jego niewinności, była niczym trzęsienie ziemi.
Nie padły żadne szczegóły, ale samo to zdanie uruchomiło lawinę spekulacji. Czy zmieniła zdanie, bo dowiedziała się czegoś nowego? Czy może poczuła, że chroniąc Jana, naraża siebie i swoje dziecko na ryzyko? Jan K. w swoim nagraniu starał się przedstawić rozstanie jako efekt presji otoczenia, działań youtuberów i ciągłych kontroli, które miały utrudniać im życie. Opowiadał o tym, jak wspierał Agnieszkę w walce o odzyskanie syna, jak towarzyszył jej w najtrudniejszych chwilach i jak jej szczęście było jego radością. Ale w tle tych słów widać było też zranioną dumę, szczególnie gdy wspomniał o rzekomej wypowiedzi Agnieszki dotyczącej dzieci adopcyjnych. To przypomnienie w tak publicznym nagraniu wyglądało jak celowe uderzenie w byłą partnerkę. Z punktu widzenia analizy kryminalnej rozstanie tej dwójki może być kluczowe. Do tej pory Agnieszka B. była jednym z najsilniejszych sojuszników Jana K., co utrudniało śledczym uzyskanie nowych informacji. Trudno oczekiwać, by ktoś, kto mieszka z podejrzewanym, zdradzał informacje, które mogłyby mu zaszkodzić. Teraz sytuacja jest inna. Jeżeli faktycznie doszło do konfliktu i emocjonalnego oddalenia, to istnieje szansa, że Agnieszka będzie skłonna podzielić się szczegółami, które do tej pory przemilczała. Kolejna rzecz to zmiana odbioru społecznego. Jeszcze niedawno w lokalnej społeczności funkcjonował obraz pary pod ostrzałem, broniącej się przed niesłusznymi oskarżeniami. Teraz ta narracja upadła. W miejsce jedności pojawiły się sprzeczne komunikaty. Jan mówi jedno, Agnieszka mówi drugie. To sprawia, że opinia publiczna zaczyna doszukiwać się w tym ukrytego sensu, a śledczy dostają nowe tropy do sprawdzenia. Rozstanie rzuca też cień na wcześniejsze wydarzenia. Wiele osób pyta, skoro Agnieszka teraz dopuszcza myśl, że Jan mógłby mieć związek ze zniknięciem Beaty, to dlaczego wcześniej tak go broniła? Czy była wówczas pod jego wpływem, czy może naprawdę wierzyła w jego niewinność, a dopiero z czasem coś ją przekonało do zmiany zdania? Jan K. Wykonało Woro w swoim nagraniu sugeruje, że przyczyną rozpadu ich relacji był ciągły hejt i presja zewnętrzna, ale nie odpowiada na pytanie, co właściwie spowodowało, że Agnieszka publicznie zakwestionowała jego niewinność. Warto też zauważyć, że zmiana nastawienia Agnieszki zbiegła się w czasie z nasileniem spekulacji w mediach na temat tego, co wydarzyło się feralnego dnia. Coraz częściej pojawiały się teorie, że Beata Klimek mogła zginąć w wyniku kłótni, a jej ciało zostało ukryte w sposób uniemożliwiający szybkie odnalezienie. Choć to hipotezy, to ich nagłośnienie mogło wpłynąć na Agnieszkę, jeśli wcześniej miała wątpliwości, teraz mogły się one pogłębić. Dodatkowo, jej odejście z domu Jana ma znaczenie praktyczne.
Oznacza bowiem, że śledczy mogą teraz swobodniej przesłuchiwać Agnieszkę, bez obaw, że jej relacje będą koordynowane z Janem. To otwiera drogę do weryfikacji tego, co oboje mówili w poprzednich etapach śledztwa. Warto też wspomnieć o tym, że w nagraniu Jana uderza brak jednego elementu – próby odniesienia się do zarzutów, jakie od dawna formułuje wobec niego lokalna społeczność. Nie próbuje też odtworzyć przebiegu dnia, w którym zniknęła Beata. Zamiast tego skupia się na swojej wersji życia rodzinnego, jakby chciał odsunąć widza od kluczowych pytań. Wszystko to sprawia, że wątek rozstania z Agnieszką B. nie jest tylko obyczajowym epizodem, ale może być punktem zwrotnym w całej sprawie. W świecie, w którym często to ludzie bliscy zaginionej wiedzą najwięcej, każde pęknięcie w murze milczenia może okazać się szansą na poznanie prawdy. Publikacja nagrania Jana K. wywołała w sieci burzę, której chyba sam mężczyzna się nie spodziewał. Chociaż deklarował, że chce zakończyć spekulacje i przedstawić swoją wersję wydarzeń, w praktyce osiągnął coś zupełnie odwrotnego. Komentarze pod filmem na YouTube oraz w mediach społecznościowych pokazują niemal jednogłośny sceptycyzm. Widzowie zwracają uwagę, że przez kilkanaście minut nagrania Jan K. ani razu nie wyraził realnej troski o los Beaty, nie zaapelował do niej, nie prosił o kontakt, jeśli żyje, ani nie kierował próśb do osób, które mogłyby coś wiedzieć. Zamiast tego, jak podkreślają komentujący, skupił się na opowieści o sobie, swoich uczuciach, problemach i relacjach. W oczach opinii publicznej zabrakło autentycznej empatii wobec zaginionej żony. Wielu internautów odebrało też wystąpienie jako przesadnie przygotowane. Pojawiły się pytania, kto napisał tekst, z którego Jan K. czytał i czy jego łzy były szczere, czy jedynie elementem wizerunkowej strategii. Ten wizerunek aktora w roli zapłakanego męża podsyciły ironiczne komentarze, w których użytkownicy przyznawali mu Oscary za występ przed kamerą. Nie zabrakło też poważnych zarzutów. Część osób wskazywała, że mężczyzna w swojej wypowiedzi próbował subtelnie przenieść odpowiedzialność na innych, w tym na samą Beatę. W kontekście tej reakcji pojawiają się nowe spekulacje o tym, co mogło wydarzyć się siódmego października. Pierwszy scenariusz, który krąży w przestrzeni publicznej, zakłada, że Beata padła ofiarą przestępstwa w najbliższym otoczeniu, a jej ciało zostało ukryte w sposób uniemożliwiający szybkie odnalezienie. Zwolennicy tej teorii wskazują na rzekome napięcia w małżeństwie, zdradę Jana oraz jego relacje z Agnieszką B., które mogły eskalować konflikty. Drugi scenariusz mówi o tym, że Beata mogła paść ofiarą kogoś trzeciego, zupełnie niezwiązanego z jej rodziną. Jednak wtedy pojawia się pytanie, dlaczego żadne ślady nie prowadzą w tym kierunku? Trzeci wariant, który jest najrzadziej akceptowany przez bliskich zaginionej, to możliwość jej dobrowolnego zniknięcia. Rodzina i lokalna społeczność kategorycznie go odrzucają, podkreślając, że Beata nigdy nie zostawiłaby swoich dzieci.
Z analizy śledczej wynika, że brak twardych dowodów nie oznacza braku tropów. Wręcz przeciwnie, nowe wypowiedzi Agnieszki B., jej wycofanie się z obrony Jana oraz emocjonalne nagranie samego Jana K. otwierają przed śledczymi nowe możliwości przesłuchań i weryfikacji dotychczasowych alibi. Policja i prokuratura oficjalnie nie komentują sprawy, ale źródła bliskie śledztwu mówią, że każda nowa publiczna wypowiedź uczestników tej historii jest analizowana pod kątem spójności z wcześniejszymi zeznaniami. Nie bez znaczenia jest też rosnące zainteresowanie mediów i kanałów True Crime, które nagłaśniają kolejne fragmenty tej układanki. Im więcej osób zna szczegóły, tym większa szansa, że ktoś z pozoru nieistotny fakt przypomni sobie i przekaże śledczym. Możliwe scenariusze rozwiązania tej sprawy są dziś dwa. Pierwszy, że pojawi się przełom w postaci dowodu materialnego lub zeznań świadka, które wskażą bezpośrednio sprawcę. Drugi, że prawda wypłynie w wyniku konfliktów w najbliższym otoczeniu zaginionej, tak jak miało to miejsce w przypadku rozstania Jana i Agnieszki. Historia zna wiele przypadków, w których osoba wcześniej lojalna zaczyna mówić po zmianie relacji z podejrzewanym. Dziś wiele osób patrzy w stronę Agnieszki B., która, jeśli zdecyduje się ujawnić to, co wie, może wreszcie doprowadzić do przełomu. Pytanie, czy będzie chciała i czy zrobi to z własnej woli, czy dopiero pod presją dowodów. Sprawa Beaty Klimek pozostaje jedną z najbardziej tajemniczych i poruszających w Polsce w ostatnich latach. Emocje, jakie budzi nagranie Jana K., pokazują, że opinia publiczna wciąż jest głodna odpowiedzi, a każda nowa informacja, nawet jeśli nie jest dowodem w sprawie, może zbliżyć nas do poznania prawdy. Jednak dopóki śledczy nie ujawnią twardych ustaleń, wszystko pozostaje w sferze hipotez. W tej historii jest zbyt wiele emocji, by łatwo oddzielić fakty od interpretacji. Ale jedno jest pewne. Ktoś wie, co stało się z Beatą Klimek. I jeśli nowe pęknięcia w murze milczenia będą się powiększać, prawda może w końcu wyjść na jaw. Minęło już prawie dziesięć miesięcy od dnia, gdy Beata Klimek zniknęła bez śladu, a teraz w sprawie pojawiły się nowe fakty, które mogą rzucić zupełnie inne światło na całą historię. Nagle, po miesiącach milczenia, w internecie pojawia się nagranie, które mąż zaginionej, Jan K., publikuje na YouTube. Materiał, który w założeniu miał uciszyć plotki, w praktyce tylko je podsycił. Emocjonalna spowiedź, łzy w oczach, głos drżący przy każdym zdaniu, ale czy były to prawdziwe emocje, czy starannie zaplanowana gra? To pytanie od razu zaczęło krążyć w komentarzach internautów, z których wielu zwracało uwagę na to, czego w tym nagraniu zabrakło. Wyraźnej troski o to, co dzieje się z Beatą. Jan K. opowiedział o swoim małżeństwie, drodze do adopcji trójki dzieci, problemach zdrowotnych żony, a także o swoim nowym związku z Agnieszką B., który wywołał w lokalnej społeczności prawdziwą burzę. Przyznał się do zdrady i odejścia, ale utrzymywał, że jego celem nigdy nie było skrzywdzenie Beaty.
W tle jego wywodu przewijały się szczegóły dotyczące adopcji, wspólne szkolenia, decyzja o przyjęciu trójki rodzeństwa, życie między pracą a domem. Ale te elementy, choć wzruszające, w żaden sposób nie przybliżają do odpowiedzi na pytanie, co wydarzyło się siódmego października, kiedy Beata odprowadziła dzieci na szkolny autobus i nigdy już nie wróciła? W tej układance pojawia się kolejny wątek – rozstanie Jana K. z Agnieszką B. Jeszcze niedawno stanowczo broniła go przed oskarżeniami, a teraz w wywiadzie mówi, że nie jest już pewna jego niewinności. To zdanie działa jak iskra w beczce prochu. Co się stało między nimi, że zmieniła zdanie? I czy ta zmiana nastąpiła po tym, jak dowiedziała się czegoś nowego? Jan K. W swoim nagraniu próbuje odwrócić uwagę od pytań o Beatę, skupiając się na opisie związku z Agnieszką, trudach codzienności i fali hejtu, jaka spadła na nich oboje. Wspomina o jej walce o odzyskanie syna i o tym, że wspierał ją w tej batalii. Ale w komentarzach widzowie dostrzegają inną rzecz, że mówi o dzieciach, o partnerce, o sobie, lecz ani razu nie próbuje odtworzyć krok po kroku dnia zaginięcia Beaty, ani nie apeluje do niej, jeśli żyje, o powrót. W dodatku w jego słowach pojawia się zdanie, które dla wielu jest nie do przyjęcia. Przypomina Agnieszce jej rzekomą wypowiedź, że dzieci adopcyjne są gorsze, bo pochodzą z rodzin patologicznych. To moment, w którym nagranie z osobistej spowiedzi zamienia się w publiczne pranie brudów, a główny temat, tajemnicze zniknięcie Beaty, znów schodzi na drugi plan. Analizując całość, trudno nie zauważyć, że nowe fakty w sprawie to przede wszystkim zmiana narracji kluczowych osób, Agnieszki B., która już nie jest przekonana o niewinności Jana, i samego Jana K., który wyraźnie próbuje wpływać na opinię publiczną. Śledczy nadal nie mają twardych dowodów na winę kogokolwiek, ale w świetle tych nowych wypowiedzi coraz więcej osób jest przekonanych, że odpowiedź na pytanie, co stało się z Beatą Klimek, znajduje się bliżej niż wielu myśli. Problem w tym, że może być ona ukryta wśród tych wszystkich emocji, wzajemnych pretensji i niedopowiedzeń, które dziś bardziej przypominają scenariusz filmu niż relację z prawdziwego dramatu.